No i siemanderko. I znowuż kabelki mam. <laughs> Te co ostatnio, co tak ciężko schodziły. Także na złomowcu, o, proszę bardzo, tam, od tego tutaj pana. Gorąco polecam ten skup złomu. Także razem z tym koszem ważyło to sto dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Zaraz odejmę ten koszyk od tutaj tego całego i będzie wiadomo, ile zapłacę za ten cały tutaj złomik. Tu są takie jeszcze chyba ze cztery o tego typu miedziawki. Także to też obiorę ładnie. Także sto dziewięćdziesiąt dwa kilogramy razem z tym koszykiem. Zaraz będziemy wiedzieć, ile tutaj ja pieniędzy za to będę musiał zapłacić. Tak planuję sobie jeszcze kupić, kurwa, tutaj widziałem silnik elektryczny. Jeżeli mi go też sprzedadzą po dwa złote za kilogram, to też go wezmę, zgarnę. Bo jak sobie kupuję tu u nich złomik, to płacę po dwa złote za kilo. O, tu nawet takie fajne kratki są, kurczę. Akurat nie potrzebuję czegoś takiego. Ale tutaj myślę właśnie o tym tu, tym silnik, silniku elektrycznym. Razem z tą pompą. Jeżeli będą chcieli dwa złote za kilogram, to go wezmę. Zgarnę go. Także miejmy nadzieję. No tak to tutaj ciekawego nie ma. No i tak, silnik też kupiłem po dwa złote za kilogram. Ech, zapłaciłem sześćdziesiąt sześć złotych. <laughs> Miejmy nadzieję, że ten silnik będzie sprawny. Także teraz jadę jeszcze do kolegi. Odzwonił, że ma dla mnie wiaderko ciężarków. Takich od kół z ołowiu. Miejmy nadzieję, że... No kurczę, tam to się wpycha. Dobra, niech jedzie. Miejmy nadzieję, że yy, miejmy nadzieję, że będą same ołowiane. No i jadę jeszcze kupić śruby na jeszcze jeden złom, bo kolega dzwonił, że mają śruby przywiezione dosyć sporo i nowe. I jakiś greting, który ja tam kiedyś szukałem, akurat też zaraz pojadę zakupić. Także co, jadę najpierw na wulkanizację po wiadro ciężarków ołowianych, a potem po gretingi, greting i, i śruby. Także dzień roboczy. No i tak, zostało wszystko już wypakowane z mojego <laughs> samochodu i z mojej przyczepy. I zobaczmy teraz, jakie tu ja skarby kupiłem. No oczywiście na samym początku to śruby.
Miało ich być bardzo, bardzo dużo, gdzieś koło tony, jak krzyczeli. I się, i się okazało, że <laughs> rzeczywiście jest tam ich koło tony, ale tylko takie dwudziestki grube razem z nakrętkami. Wziąłem ich też sobie cztery, bo mogą się przydać kiedyś do jakiejś osi, do taczki. Także są cztery takie śruby wziąłem, o wielkie dwudziestki. Wziąłem też takie nietypowe podkładki kwadratowe, kilkanaście sztuk są na dnie. No i tak, szesnastki, dziesiątki, dwunastki, kilka ósemek. Do tego nakrętki. Zazwyczaj wszystko jest jako nakrętka samokontrująca. Także jestem zadowolony z tego zakupu. Chociaż nie ukrywam, że miałem chrapkę na całe wiadro śrub tego typu. Najbardziej to jestem zadowolony z tych dwunastek długich. No i tak, kupiłem też sobie taką szajbę, o, na paski siedemnastki. Towar zacny. Fajnie, kurczę, nie jest za bardzo mocno wytarta. Także jestem bardzo zadowolony z szajbki. Trzeba będzie ją tylko wyczyścić, zamalować i będzie służyła. No i oczywiście co? Kable. Kable aluminiowe. Już ich miałem w tym asortymencie trochę tych kabelków od mojego kolegi Kamila Łuczaka. Także to są kable o wydajności z jednego kilograma około pięćdziesiąt procent jest aluminium. Także jest tutaj tego sto osiemnaście kilo, oczywiście razem tutaj z tymi, z tymi kablami, o, takimi czteroma. To są kable miedziane. Podejrzewam, że tego jest około, nie wiem, z dobre dziesięć kilo, może więcej. Także będzie tutaj co wybierać, bo tak, środek jest miedziany, ale jak to mówią, zawsze jest drugie dno w studni. Te miedziane druciki są w takich opapierowych tutkach. Także najpierw trzeba będzie rozciąć tutaj całą tą gumę, wyciągnąć te tutki, a potem z tych tutek wyciągnąć kura tą miedziuchę. Ale myślę, że na poziomie kura trzech czterech kilo na pewno tutaj będzie. No i oczywiście jest też taka linka, no, aluminiowa, prawdopodobnie służyła jako naciąg do tego kabla aluminiowego. Podejrzewam, że jakieś dwa i pół milimetra kwadrat, około piętnastu do dwudziestu metrów. No i też będę z niego wyciągał ten Aluminiowy kabel, albo sobie go zostawię, chociaż właściwie nie, teraz już chyba nic co ma aluminiowe żyły poniżej chyba dwudziestu albo szesnastu milimetrów kwadrat nie stosuje się w elektryce. No i tak, kupiłem sobie też takie dwa pręty miedź, miedziowane, miedziowane. A kupiłem je dlatego, że to jest czternastka, bardzo nietypowy pręt, czternaście milimetrów, dlatego go wziąłem, bo gdyby to była szesnastka, to bym tego nie ruszał. No i oczywiście kupiłem sobie też pręty gwintowane, bo były, <laughs> było ich tam od groma i ciut ciut. Ja sobie kupiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem sztuk. No i do tego oczywiście tutaj ta pompa, którą Wam pokazywałem na złomie u Kamila Łuczaka. Ją też sobie wziąłem. Miejmy nadzieję, że ona jest sprawna. Może pompa na tyle to nie jest sprawna, ale silnik mam taką cichą nadzieję, że będzie sprawny, bo mam na niego chrapę. Jestem najbardziej zadowolony z tego wielkiego kondensatora. Mam nadzieję, że jest sprawny. Także tutaj ten silnik też zapłaciłem, tak jak on leży w tej chwili, za niego sześćdziesiąt sześć złotych, po dwa złote za kilogram. Także jestem też zadowolony. No i co? Jeszcze kupiłem oczywiście ten wielki greting. Greting po dwa pięćdziesiąt za kilogram. To jest na innym złomie. Greting był z... Greting, tutaj te śruby we wiadrze i tutaj to jest z jednego złomowca po dwa pięćdziesiąt za kilogram. Tutaj od Kamila Łuczaka kupiłem, polecam ten złomowiec przy okazji w Malborku. Kupiłem od razu te kable po złotówce za kilogram, tak jak widzicie je wszystkie razem z tymi miedzianymi. I tutaj te kable u góry, które leżą, te alu-, aluminiowe, to tak samo jest kupione po złotówce za kilogram. Także tutaj za to wszystko, tak jak to leży, zapłaciłem równo trzysta złotych. Tutaj jak byłem po ten greting i tutaj te śruby, no tam wyszło tutaj za ten greting i za te śruby jakieś osiemdziesiąt tam parę złotych, kurczę, i dlatego jeszcze dobrałem sobie tutaj te pręty, pręty yy, gwintowane, znaczy dziewięćdziesiąt parę złotych i dobrałem te pręty gwintowane, żeby było równa stówka. No i tutaj u Kamila za to wszystko, tutaj za ten, ten silnik i tutaj za te y, aluminiowe kable, tutaj to za to zapłaciłem u Kamila równe dwieście złotych. No a tutaj te ciężarki. Miejmy nadzieję, że to jest ołów, bo jak nie będzie ołów, to trudno. Ale jak to mówią, darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Darmowa.
Darowizna, także jestem też zadowolony. Jak będzie, kurczę, jak będzie to ołów, to fajnie, będziemy to wytapiać, żeby się pozbyć tego żelaza ze środka i będą odlewane piękne kostki siemanderowe z ołowiu. Także co, jeżeli się filmik z moich zakupów podobał, a mam nadzieję, że się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę, napiszcie komentarz, czy u Was też takie skarby można zakupić. No i co? Nic innego mi nie pozostaje, jak tylko powiedzieć siemandero do następnego razu. Także jeszcze raz rzut okiem tutaj te darowizna. Szajba bardzo dobra, pręty gwintowane, aluminiowe kable, miedziane kable, pompa razem z silnikiem. Miejmy nadzieję, że sprawna. No i tutaj ten greting. Także co? Na razie.